Witam serdecznie. Chciałam dzisiaj chwilę opowiedzieć o sile ducha. Akting będzie normalnie, medytacja będzie normalnie. Za przerwę przepraszam, była spowodowana obecnością w takich przestrzeniach, w których nie było kontaktu przez internet, ale były to bardzo potrzebne. Był to bardzo potrzebny pobyt w takiej przestrzeni, całkiem nieoczekiwany i o bardzo ważnym doświadczeniu. Ale chciałam porozmawiać o sile ducha dzisiaj, bo dzisiaj jest dzień bardzo szczególny. Mianowicie we Wrocławiu jest mecz, w którym Polska gra z Czechami. I wszyscy jesteśmy tym bardzo podekscytowani. Dzisiaj z kolei w Warszawie również mecz kolejny Grecja-Rosja, na który ja się wybieram za paręnaście minut. I chcę zwrócić uwagę na pewne zjawiska, które są niezmiernie ważne. Otóż proszę Was, pamiętacie, jak Błaszczykowski zrobił tego gola, strzelił tego gola? Co on zrobił później? Biegł do przodu, ucałował orzełka, ukląkł na kolana i wyciągnął ręce w takim geście dziękczynienia do nieba. Ale przypominam wam, że tego orzełka miało w ogóle nie być na koszulce. Że to, że orzełek jest na koszulce, to się działo bardzo dziwnymi drogami, został przywrócony, tak jakby zlikwidowanie go stamtąd było bez znaczenia. I to jest pierwsza sprawa, na którą chciałam zwrócić uwagę, jak się pozbawia mocy ducha, który jest symbolizowany przez symbol narodowy. Narodowy nie znaczy państwowy, chociaż to jest związane z flagą państwową, ale to jest duch narodu. Nasz duch narodu jest związany z symbolem orła białego. <laughs> To jest ptak, który wysoko lata i który jest jasny i który może w tej chwili skierować drogę tej drużyny, która jest oznaczona tym orłem, prosto lotem do Kijowa. I oby się tak stało. Natomiast wiele bardzo sił pracowało i pracuje nadal na to, żeby duch narodu nie był znowu taki wielki. Najpierw było wiele różnego rodzaju perturbacji związanych z budową stadionu na Euro. Mieliśmy tego nie dokonać, mieliśmy być końcem świata, mieliśmy być zapyziałym krajem, w którym są tylko rozkopy, wykopy, wądoły i doły. Bardzo, bardzo to było nagłaśniane przez różnego rodzaju media polskie i nie tylko polskie. Tak jakby to był interes czyjś, żeby tego nie zrobić. Gdy tymczasem stało się. Zrobiliśmy, stadiony są zbudowane, drogi dojazdowe istnieją. Czy się to komu podoba, czy nie.
I to właściwie już jest ogromna, w tym jest ogromna nośność do przodu, ponieważ to zostało stworzone mniej niż z niczego. Z czarnej dziury, powiedziałabym. I do tej czarnej dziury wiele sił nas próbuje wepchnąć, tego naszego ducha narodowego, który jest lotny, wielki, orli i biały. Wolny przede wszystkim i wysoko lata. Zobaczcie, że nasz szlak królewski pomiędzy Zamkiem Królewskim a Wilanowem usiłuje się zamienić na Golgotę, która chyba jest w Jerozolimie? Ta góra jest? W każdym razie w innym kraju. Bardzo to jest tolerowane, żeby to się działo. Nasze miejsce mocy, Wawel, miejsce wielkości tego narodu i potężnej energii, bo to jest czakra serca ziemi, co oznacza, że my jako naród jesteśmy sygnatariuszami tej energii i to nie jest przypadek, że to jest na naszym terenie, że to jest na terenie Polski i że Wawel jest dla nas tym, czym jest. Otóż to miejsce wielkości i chwały narodowej, do tego się teraz dołożyło element tragedia. Tragedia w istocie jest tragedią związaną z grami politycznymi i z brakiem wyobraźni i z ogromną taką nieodpowiedzialnością powodującą straty przez te gry właśnie. I tą tragedię nam próbuje się przymocować do Wawelu, żeby moim zdaniem odebrać moc. To jest moje zdanie, ale proszę was, popatrzcie moimi oczyma w tej chwili na różne zdarzenia. Tak? To są miejsca mocy. A my nie jesteśmy z tamtego kraju. Nasza kultura jest naszą kulturą europejską. I proszę, żebyśmy byli tego świadomi, że nasza kultura pochodzi z Europy. Ja nie dzielę świata. Ja przywracam <laughs> ład w sposobie myślenia. Wiecie o tym, że w prywatnym testamencie nasz papież Polak prosił swojego przyjaciela o to, że jeżeli będzie to możliwe, żeby mu mogły jego prochy spoczywać na Wawelu. Nie wiem, czy wy to pamiętacie, ale ja wtedy śledziłam wszystkie fakty bardzo, bardzo dokładnie. Byłam po prostu bardzo zainteresowana, co naprawdę się dzieje i o co naprawdę chodzi i czemu ten człowiek tak skończył i po co, do czego został użyty. To było dla mnie niezmiernie ważne, aby to wiedzieć, aby nie było to tajemnicą, żeby to nie było tabu, żeby nie istniało w ogóle tabu, dlatego też i pogrzeb obserwowałam bardzo. Otóż ten człowiek opowiedział, jak się odbywał ten pogrzeb, tak, z tą księgą, z wiatrem. Ten człowiek powiedział, że duch jest wolny jak wiatr, że duch jest jak wiatr, że nie wiadomo, jak on wieje, ale jest potężny i swobodny. I w tym sensie, że jest potężny i swobodny, to jest prawda, ale to, że nie wiadomo, jak on wieje, to nie do końca. Znam też takie powiedzenie, że wiatr z kolei to jest oddech wszechświata. Bardzo piękne, bardzo poetyckie powiedzenie. No i wyobraźmy sobie, że duch to jest oddech wszechświata. <laughs> I nadaliśmy mu jeszcze większą moc. Ja nie będę dzisiaj prowadziła aktingu. Ja chcę tylko opowiedzieć o tym, że próbuje się w dalszym ciągu naszego ducha narodowego, tego lotu orła w blasku, w jakiś sposób upokorzyć, unieważnić, odebrać. Kto inny, ktoś, kto decyduje, ponieważ zrobił sobie monopol na pieniądze, też ma na to ogromny wpływ i zauważcie, że nie jest przypadkiem, że została wybrana piosenka gniazdowa, tak? Gniazdo koko koko, ale niekoniecznie miały się z tego rodzić złote jaja. <laughs> Ale orły z gniazd wylatują i lecą wysoko. I rozglądają się dookoła, gdzie są inne orły, które też wysoko latają. Nigdy nie są samotne w swoich wysokich lotach. Natomiast znakomicie wiedzą, co jest za tą górą. Co jest za tą górą. I znakomicie wiedzą, gdzie jest ich miejsce i gdzie jest ich gniazdo. Orle gniazdo, nie kokosze gniazdo. Więc euro, owszem, ale niekoniecznie koko. Następna sprawa, zobaczcie, jak się wszystko rozwija. Ile jest ludzi, jak się wszystko zmieniło. Zobaczcie, jakie są samochody ozdobione chorągiewkami narodowymi. Nawet czytałam, że to jest karalne, ho, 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 ale policja patrzy na to z przymrużeniem oka. Więc wszyscy ozdobieni barwami narodowymi, orzełek w blasku i ucałowany i niech nas niesie wysoko.
I teraz zwróćcie uwagę, że jest jeszcze taki głos. Towarzyszył, zrobił ktoś film, mały film o tym właśnie wydarzeniu. To wydarzenie przejdzie do historii i ten film również przejdzie do historii, jako że ktoś sam z siebie go nakręcił, jakby ujął całość w krótkim zapisie obrazu i my sobie tą całość będziemy przypominali w chwilach zwątpienia. Wierzcie mi, ja się sportem nie interesuję, ale duchem bardzo. Więc ten film został zakazany. Zrobiono falsyfikat, przepraszam. Zrobiono replikę tego filmu, replikę, ale replikę z tych źródeł i z tych finansów, o których mówiłam wcześniej. Ta replika nie znalazła aplauzu. Nie tylko film dostał się za kratki, dostał się w jakimś sensie za kratki również głos komentatora. Mamy takiego komentatora, który komentuje w radio. Ja nie będę wymieniała nazwisk, bo to nie o to chodzi, aby kogoś reklamować. Ten człowiek zresztą by sobie prawdopodobnie tego nie życzył, bo jest na tyle wielki, on nie potrzebuje udowadniać, że taki jest. No on mówi, ja jestem oszołom. <laughs> I ten oszołom właśnie ma tak niezwykłe polskie zwroty i do wyobrażeń i tworzy takie lotne obrazy, mimo że są związane ze sportem, że po prostu podnosi ducha na ogromne wysokości. Więc <laughs> został wyłączony. Ale to się na nic nie zda. To się już na nic nie zda. Ponieważ nasz orzeł odzyskał blask. I tego blasku życzę sobie i tobie, i nam wszystkim. A my wszyscy nazywamy się naród. Dziękuję.